Witajcie. Czasami człowiek myśli, że jego życie jest takie ułożone, jest szczęśliwy, bo ma szczęśliwą rodzinę, jest zdrowy, <laughs> wygrywa w totka na przykład, albo chociażby w Must Be The Music i wtedy wszystko jest takie poukładane. Ale czasami się to zmienia i to w jednej chwili. Nie myślimy o tym, nie analizujemy tego, to się po prostu dzieje i wtedy spada na nas ciężar, jak sobie z tym poradzić. Niestety, ale bardzo często człowiek zostaje z tymi myślami sami i to, co powinien dalej robić, jest dyktowane mu przez innych. Dlatego tak sobie czasami myślę, że warto mieć kogoś bliskiego przy sobie, który <laughs> nie żeruje na nas, tylko chce nam pomóc. I dlatego właśnie chciałem nagrać ten filmik, żeby wam powiedzieć, jak to się u mnie na przykład dzieje, bo plany były ogromne. Cieszyłem się z tego, co osiągnąłem do tej pory, czy wygrana w programie Must Be The Music, czy gdzieś po prostu zaistnienie, śpiewanie dla szerszej publiczności, czy w teatrze, czy na scenie po prostu. A tu nagle jednego dnia wszystko zostało przerwane. Wypadek, tego się nie przewidzi niestety. Nie, może nie jestem jakby winny, ale to już nie ma znaczenia. Po prostu teraz pozostaje pomoc bliskich osób, żeby sobie jakoś z tym poradzić. Bez nich wydaje mi się, żebym sobie nie ułożył wszystkiego. Dlatego jestem im bardzo wdzięczny i chciałbym szerzej o tym powiedzieć. I tutaj tak widocznie miało być, bo dziękuję firmie ERGO Hestia, która mi w tym pomoże, by jak największej rzeszy ludzi po prostu powiedzieć, jaka w tym wszystkim ważna jest pomoc bliskich i ta rehabilitacja, która niektórym wydaje się takim błahym problemem, że masa rodzin z tego rezygnuje. Ja wiem o tym od dawna, bo miałem wielu bliskich znajomych, którzy niestety ulegli jakimś wypadkom i często rodzina po prostu lekceważyła rehabilitację, wolała korzystać, prawda, z odszkodowania czy z renty tej osoby, ale nie pomyśleli, że taka rehabilitacja mu bardzo pomoże i te ćwiczenia sprawią, że ta osoba wróci częściowo być może do dawnego życia, przestanie być takim utrapieniem dla bliskich i dla siebie najbardziej. Bo ćwiczenia, jak to zwykle bywa, zawsze po prostu pomagają. Ja też ćwiczyłem wiele lat sztuki walki. Czułem się wysportowany, zdrowy powiedzmy.
Teraz to wszystko jakby przestało być istotne. Najważniejsze jest to, co robię teraz, a tych godzin treningu jest dużo więcej niż kiedyś było. I powoli wraca mi nadzieja, że jednak kiedyś znowu stanę na scenie, aby z tej rehabilitacji tego bym nie zrobił. I to jest chyba najważniejsze dla mnie, by powiedzieć o tym jak największej ilości osobom, czy poszkodowanym, czy rodzinom, to już nie ma znaczenia. Po prostu czuję, że ten mój wypadek po to się stał, żebym mógł uświadomić ludziom, jak bardzo ważna jest rehabilitacja takiej osoby poszkodowanej. Dla mnie teraz jest to, można powiedzieć, że najważniejsze, co robię w życiu. Właśnie ta rehabilitacja. A czy u innych tak jest, tego nie wiem. I nie zakładam, że moje słowa sprawią, że tak będzie, ale chcę się w to zaangażować i mam zamiar po prostu wszystkim o tym opowiedzieć. Trzymajcie się, kochani.